Z Ewangelii według świętego Jana. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Psychologowie są zgodni, że ci, którzy byli bici, biją. Ci, którzy byli obrażani, obrażają. Ci, którzy byli krzywdzeni, krzywdzą. Ci, którzy byli wykorzystywani, wykorzystują. Ci, którzy byli okłamywani, okłamują i tak dalej. Tymczasem Jezus przez to jedno zdanie wprowadza zupełnie nową, najpiękniejszą ze wszystkich zasad. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. To znaczy ci, którzy byli kochani, kochają. Potrafimy kochać tylko wtedy, gdy sami byliśmy kochani. Jesteśmy kochani. A prawda jest taka, że Bóg kocha nas całkowicie, bezinteresownie, najbardziej na świecie. Naprawdę jesteśmy kochani i dlatego wszyscy potrafimy kochać, chociażby świat sądził, twierdził inaczej. Potrafimy kochać. Najpiękniejsza myśl człowieczeństwa. Do zobaczenia jutro.